Mm, idę na sprawdzian z matmy. Powodzenia, powodzenia. Mam nadzieję, że tymi liczeniem w tym mob grinderze nie zryłem ci dzisiaj głowy. Na tyle, że będzie ci się myliło wszystko. Yy, dobra, na razie tak. Stary, ja pamiętam, nienawidziłem, nienawidziłem testów z matmy. W ogóle miałem raz taką sytuację, że yy, pobiłem się z yy, synem dyrektorki mojego liceum, Kapa. I ten... I, <laughs> i zdałem liceum. Nolif Patus, no tam była sytuacja, nie chcę mi się jej opowiadać. Wyobraźcie sobie sytuację. Studniówka. Moja studniówka. Bo byłem na wielu studniówkach, ale moja, moja studniówka. Moja studniówka. Wyobraźcie sobie sytuację. Jeszcze tam se idę, idę se, idę se ulicą. I tam jakiś koleś do mnie, tam żeśmy gadali, co kurwa, co kurwa. O, ja taki wkurwiony, nie? Odszedłem na razie, nie? Ale jak wracam, to ten sam koleś do mnie, co kurwa, co kurwa. A ja taki wkurwiony na niego. Zamknij się, bo ci najebę. Nie? Wtedy jeszcze tam chodziłem na siłkę z rok czy z półtora, to tak się czułem jakiś taki w miarę, wiesz, silny, nie? No i wyobraź sobie sytuację. Koleś do mnie, no to weź się napierdalamy, nie? On, on... No, to zaraz się będziemy napierdalać. Weszliśmy do tego, do, do tego baru, w którym mieliśmy studniówkę. Jest to tak siedzę, piję se, piję se. I nagle jakiś koleś do mnie przychodzi. Ej, stary, masz przejebane, no nie? Ja mówię, gościu, spierdalaj. Nie? I tak. I, siad, i siada nam przeciwko mnie jakiś gościu, nie? Nie pamiętam, kto to był, ale siada naprzeciwko mnie jakiś gościu i mówi, ale się zjebał teraz, nie? A ja mówię, kurwa, tam nawet nie odpowiedziałem mu, ale sobie tak myślę, mówię, kurwa, tam weź przestań. Obok niego siada ten koleś, z którym się kłóciłem. Nie? I mówi, ty wiesz, kim ja jestem? A ja mówię, gówno mnie to obchodzi. No nie? A on, ty! On nie wie, kim ja jestem! Ho, ho, ho! No nie? A potem ja mówię, no nie wiem, co kurwa, chcesz wpierdol? Tam wiesz, to byłem taki agresywny gościu, nie? No, teraz to bym bardziej polonistycznie to załatwił, ale wtedy mówię, dobra, tam, nie wiem, pal wrota, nie? Poszedł. I wiesz, siedzę tam, piję i nagle dostaję informację, nie wychodź na zewnątrz, bo tam z piętnastu typa na ciebie czeka, chce ci najebać, nie? Ja taki gość, ja taki, wiesz, no nie wyjdę, no nie będę takiego kozaka zgrywał. Może wyjdę. Ściągam telefon. Dzwonię. Halo? Gruby? Obstawiaj tutaj wyjście, bo zaraz będzie bitka, nie? A on mówi, dobra, zaraz podjadę. No i akurat wtedy mieliśmy takiego kolesia na osiedlu, co poprze- miał, jak miał siedemnaście lat, to zabił kolesia. Naprawdę, poważnie wam mówię. Zabił kolesia. Tylko bo był kiedyś pijany, a tamten koleś to był taki żul i oni się pokłócili o alkohol i no i go zabił. I dostał, nie dostał kary więzienia, tylko poprawczak, nie? No jak wyszedł z tego poprawczaka, to wiesz, wszyscy się go bali, nie? Bo wiesz, zabił. I on i przyjechał tylko gruby?
I on. A tam było z piętnastu typa, nie? Tylko że tego kolesia wszyscy znali, że on jest, wiesz... Nie. I on mówi, dobra, możesz wychodzić. Ja wychodzę. Oni się zaczynają do mnie rzucać. Gruby wysiada z tym kolesiem z samochodu. I stary spokój. Nic. Zero akcji. Wszyscy, o, obs- y, dobra, dobra. Y, y, to ten, y, nic nie było, nie? I tak podchodzi do tego kolesia i mówi tak. Y, no bo on tutaj do nas y, przeklina, on. Zamknij mordę. No nie? I, i, I to był koniec historii, nie? Jeszcze jakiś koleś z tej grupy piętnastoosobowej, co chciał mnie najechać, mówi tak. O, gruby, siema! No nie? To... A gruby, nie? Siema, co ty tu robisz, nie? I tak zaczęła się gadka. No i on mówi do nas, ej, to podwieźcie mnie od razu do syfajki kupię, nie?
Ja pierdolę.
A gruby, dobra, wsiadaj, nie? Wzięli go, <laughs> wzięliśmy go, podjechał z nami, on tam przeprosił, mówi, sorry, tak naprawdę to tego kolesia tak naprawdę nikt nie lubi, tylko że wiesz, wszyscy są za nim, bo, i tutaj się dowiedziałem, kim jest, bo to syn dyrektorki liceum. A ja chodziłem do tego liceum.
Aha.
Nie?
Ja pierdolę.
I ja mówię, ja jebę. Ja, ja, ja miałem napierdalankę z synem dyrektorki liceum, do którego chodzę, nie? I wiesz, i to nie skończyło się na tym. Następny dzień w szkole. Yy, tam idziemy i tam się napierdalamy, nie? No.
Tak, to ona do ciebie?
Tak. I tak. Ja mówię, dobra. Przyszła, przyszedłem ja, przyszło tona ludzi ciekawskich, nie? I ten, w trakcie zajęć. On nie przyszedł. No, i tak. On nie przyszedł. Wróciłem do, do szkoły. Akurat tak się złożyło, że miałem dwie matematyki, dwie majzy miałem. I na pierwszej mnie nie było, no bo byłem na tej niby bitce, która się nie odbyła. Wróciłem do szkoły, na drugą majzę, piętnaście czy dwadzieścia minut przed końcem zajęć drugiej majzy. Chłop do mnie tak, ten nauczyciel. Sylwester, kurwa, najlepszy nauczyciel w całej liceum. Mówi do mnie tak. Yy, gdzie byłeś? A ja mówię, niech się pan zapyta syna dyrektorki. A on, dobra, rozumiem. A mieliśmy akurat dwugodzinny sprawdzian z Majzy wtedy. <laughs> I on mi dał kartkę. I ja musiałem pisać. I wiesz, co jest najlepsze? piętnaście minut. Dwugodzinny sprawdzian z Majzy. Napisałem na dwa, a ludzie byli tam, którzy pisali od początku i napisali na jeden. A ja napisałem na dwa. I tak się ta historia skończyła.
Ja już byłem mógł z matematyki, miał jeden.
Jaki z tego morał? Jak masz iść się bić, to idź się bić, bo i tak dostajesz dwójkę z Majzy.
Tak, to, to zawsze.